Cześć, z tej strony Basia Szczęsna-Dyńska z On-Arch. Opowiem dzisiaj o ergonomii w projektowaniu wnętrz mieszkalnych. To słowo, które bardzo często pada w projektowaniu i w ogóle w kontekście projektowania wnętrz czy designu, ale co ono właściwie znaczy? Czy możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie? W centrum zainteresowania ergonomii zawsze jest człowiek i jego relacja z otoczeniem, w którym przebywa. Ale co ergonomia oznacza w praktyce? Na przykład odpowiednio dobrana wysokość blatów kuchennych, czy ergonomicznie zaprojektowane krzesła, czy właściwie na przykład rozmieszczone źródła światła. Ergonomia to przede wszystkim dbałość o ludzi. Ergonomia to nie tylko wygląd, ale też inwestycja w nasze zdrowie i dobre samopoczucie. W projektowaniu wnętrz ludzie często skupiają się na odpowiednim doborze mebli, kolorów czy materiałów. Natomiast ja należę do tych osób, które zwróciłyby większą uwagę na układ funkcjonalny i ergonomię. Nie wszystkie zasady ergonomii są uwzględnione w normach. Są jednak takie, które są ściśle określone przepisami i należy się do nich stosować. No nie tylko po to, żeby zaprojektować jakieś funkcjonalne czy piękne wnętrze, ale przede wszystkim ze względów bezpieczeństwa. Teraz kilka najbardziej istotnych ergonomicznych przepisów zawartych w warunkach technicznych. Mieszkanie powinno mieć minimum 25 m2 powierzchni użytkowej. Każde pomieszczenie przeznaczone na pobyt ludzi powinno mieć zapewnione światło, oświetlenie dzienne. Stosunek powierzchni okien do powierzchni podłogi powinien wynosić minimum 1/8, czyli na każde 8 m2 pomieszczenia powinien przypadać 1 m2 okna. Minimalna wysokość pomieszczeń w budynkach mieszkalnych wynosi 2,5 metra. Minimalna wysokość na antresoli w budynkach mieszkalnych wynosi 2 metry i 20 centymetrów. Wysokość łazienki można obniżyć do 2,20 pod warunkiem zastosowania wentylacji mechanicznej lub mechaniczno-wywiewnej. I zacznijmy od przedpokoju czy też wiatrołapu, ponieważ jest to pierwsze miejsce, z którym się spotykamy po przekroczeniu progu domu czy mieszkania. Pamiętajmy, że w domach jednorodzinnych będzie to wiatrołap, takie nazewnictwo. Jest to taka przestrzeń łącząca właśnie otoczenie z wnętrzem. On również w domach jednorodzinnych pełni funkcję przedpokoju, ponieważ się tam rozbieramy, zdejmujemy buty Odkładamy okrycia wierzchnie. Natomiast w wielorodzinnych budynkach ten wiatrołap występuje już po wejściu do budynku, natomiast po przekroczeniu drzwi mamy przedpokój. I przedpokój to jest takie miejsce bardzo często pomijane, miejsce zapomniane, które traktuje się tak bardzo przechodnio jako jakaś szafa do uporządkowania właśnie butów czy okryć wierzchnich. Zapomina się o tych funkcjach dekoracyjnych przedpokoju, a jest to błąd, ponieważ jest to jedno z najważniejszych pomieszczeń w domu, z którym zazwyczaj spotykają się osoby nas odwiedzające, czy tylko podające nam pewne produkty czy materiały przez drzwi. Także pamiętajmy o holu. Zgodnie z przepisami korytarze powinny mieć szerokość minimum 120 cm. I akurat tyle wystarczy, aby dwie osoby mogły się swobodnie minąć w takim ciągu komunikacyjnym. Dopuszcza się jednak niewielkie przewężenie, na przykład do 90 cm, na długości maksymalnie 150 cm. Następny punkt, który znajduje się w naszym przedpokoju czy wiatrołapie, są to schody. Warto znać poszczególne elementy schodów, aby móc je poprawnie zaprojektować. Najpopularniejsze rodzaje schodów w domach i mieszkaniach są to schody jednobiegowe, jednobiegowe łamane, dwubiegowe łamane, zabiegowe, dwubiegowe i kręte lub kręcone. Jeżeli chcemy wyznaczyć wygodne schody, możemy posłużyć się takim wzorem. 2h plus S równa się 60, 65. I tutaj w tym przypadku H będzie oznaczać wysokość stopnia, natomiast S jego szerokość. Oznacza to, że wybraną wysokość stopnia mnożymy razy 2, dodajemy szerokość stopnia i otrzymany wynik powinien tak zawrzeć się pomiędzy 60 a 65 cm. Czyli tyle, ile wynosi przeciętny krok, przeciętna taka długość kroku dorosłego człowieka. I schody zaprojektowane zgodnie z tym wzorem na pewno będą ergonomiczne. To teraz sprawdźmy to na przykładzie. Aby zaprojektować schody, potrzebujemy wysokość pomieszczenia, czyli mierzymy pomieszczenie od dolnej do górnej posadzki, jakby razem ze stropem, czyli w przykładzie mamy na przykład 3 metry i długość biegu schodów. W przykładzie zakładamy, że jest to 4,5 metra. Następnie wyznaczamy ilość stopni, czyli wysokość do pokonania razem ze stropem oczywiście. Dzielimy przez wybraną przez siebie wysokość stopnia, czyli na przykład 18, czyli 3 metry, cała wysokość, dzielona przez 18 równa się 16,66. Oczywiście zaokrąglamy to do 17, czyli do pełnej liczby. I to jest nasza ilość stopni.
Wyznaczamy dokładną wysokość stopnia, czyli 3 metry dzielone przez 17 równa się 17,64 cm. Wyznaczamy następnie szerokość stopnia, czyli długość biegu dzielimy przez ilość stopni minus 1. Nie liczymy ostatniego, czyli 4,5 metra dzielimy przez 16 równa się 28,25 cm. Sprawdzamy również wygodę schodów. Natomiast tutaj proszę spojrzeć na poniższy wzór. Podstawiamy wszystko pod wzór i wychodzi 63,65. Zatem wynik mieści się w przedziale między 60 a 65, o którym wcześniej wspominałam, więc schody będą wygodne. Co powinno znaleźć się w przedpokoju? Czasami zapominamy o najprostszych i najbardziej błahych rzeczach, a potem nie ma na nie miejsca. Oczywiście takim must have jest duża szafa na ubrania o głębokości minimum 60 cm. Szafka lub miejsce na odłożenie butów. Może być to szuflada, może być to wolna przestrzeń pod zabudową szafy na odstawienie butów. Miejsce na czapki, kapelusze, szaliki. Pamiętajmy o zaprojektowaniu takiej szuflady lub półki. Miejsce na klucze, torebkę czy nawet odłożenie zakupów. Również klucze czy torebka, może być to półka, może być to szuflada, może to być jakaś przestrzeń właśnie odstawcza na zakupy. Siedzisko, również rzecz, która wydaje się oczywista, może być w zabudowie meblowej szafy, może być oddzielnie. Duże lustro. Musimy się przejrzeć, ubieramy się, chcemy widzieć, w co się ubraliśmy. Oczywiście wiem, że zgodnie z metodami Feng Shui to lustro niekoniecznie może znajdować się w holu czy w przedpokoju, natomiast moim zdaniem jest bardzo potrzebne. Opcjonalnie mogą być haczyki na ubrania. Bardzo często te ubrania odstawiamy na chwilę, czy wieszamy mokrą kurtkę, ponieważ padał deszcz, więc kilka takich haczyków z pewnością się przyda. Jeżeli mówimy o przedpokoju czy holu, bardzo często tutaj w niedalekiej odległości pojawiają się drzwi do łazienki. I warto pamiętać o tym, że zgodnie z warunkami technicznymi w Polsce drzwi do łazienek zawsze muszą otwierać się na zewnątrz. Taka minimalna szerokość korytarza to 120 cm z możliwym zwężeniem do 90, tylko tak jak wcześniej wspominałam, to 90 cm to zwężenie nie może być dłuższe niż 150 cm. Natomiast dla takiej swobodnej komunikacji przy drzwiach otwieranych na zewnątrz lepiej, żeby korytarz miał szerokość minimum 140 cm. Ponadto drzwi powinny mieć szerokość minimum 80 cm i wysokość 2 metrów, jak to standardowo się odbywa w świetle i tutaj też sprawdzamy wymiary w świetle. Pamiętaj również, że drzwi pomiędzy wiatrołapem a korytarzem najczęściej otwierają się w stronę korytarza. Jeżeli na przykład obok znajduje się łazienka, zwróć uwagę na to, czy drzwi z korytarza i z łazienki przypadkiem nie uderzają o siebie. To jest bardzo częsty błąd pojawiający się w tych przestrzeniach, że jedne drzwi zachodzą na drugie. No i taka uwaga, jeżeli chcesz zmienić kierunek drzwi, czy to w holu, czy w łazience, chociaż tego akurat nie polecam, to nie zapomnij o przełożeniu włącznika światła na drugą stronę. Osprzęt elektryczny, który zazwyczaj stosujemy w przedpokoju czy holu, to najczęściej domofony, wideofony i takie różnego rodzaju urządzenia do sterowania. Najczęściej je montuje się na wysokości 150 cm, oczywiście od podłogi. Włączniki światła, kiedyś to było standardem, że montowało się na 140 cm od podłogi, obecnie umieszczamy je niżej, często na wysokości 110-125 cm. Takim również standardem jest to, że montujemy je na wysokości po prostu 1 metra od podłogi. Wtedy nie musimy wykonywać ergonomicznie większych ruchów. Standardowa wysokość gniazd przy podłodze zazwyczaj jest w przedziale między 25 a 30 cm. Jeżeli chodzi o oświetlenie w przedpokoju, to lampy dobieramy tak, by nie przeszkadzały w komunikacji. Pamiętajmy o tym, że lampy należy rozmieścić w ten sposób, aby można było swobodnie otwierać fronty i drzwi szaf. Jeżeli front się otwiera, nie może on uderzać w zwisającą lampę. Należy ją po prostu odsunąć. Przy niskich sufitach lepszym rozwiązaniem będą jakieś plafony czy niskie oprawy sufitowe. Spód też lampy powinien być na wysokości co najmniej 2 metry i 20 cm od ziemi, aby po prostu w niego nie uderzać głową. Dzisiaj przedstawiłam Wam zaledwie ułamek ergonomii. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, to zapraszamy do zakupu naszego e-booka. E-book jest dostępny w linku poniżej. Autorem e-booka jest nasza pani architekt Marta Iwańska-Kwiecień, która na co dzień prowadzi kursy z projektowania wnętrz w On-Arch. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!